Ma na co czekać. Bierzemy się za wymianę baterii w moim kochanym Priusiku. <laughs> Na dworzu padać pada i to niesamowicie, ale to nic. Bierzemy się za robotę. Będzie to szybka wymiana. Tamta bateria, jak widzieliście na ostatnich odcinkach, jest w bardzo dobrej kondycji. To moją, co ostatnio robiłem, komuś ją podarowałem na wymianę, bo komuś tam siadała bateria hybrydowa, także no to zobaczcie, co ten Gabriel ma. Podgrzewane siedzenie w Priusie. <laughs> Działa ta mata jak najbardziej. Wjeżdżamy, idziemy i będę wam to pokazywał step by step, co zrobić. No widzieliście już nie raz w sumie, ale co będę z tej baterii potrzebował? Kilka rzeczy. Bardzo... Czekajcie. Tutaj czy tam? Na rampę? Na rampę chyba, co? Czy tutaj? Na rampę wjedziemy. Już nie będziemy tutaj świrować. Ta bateria jest ciężka, także fajnie mieć pioruna do pomocy. Close the gate, yeah? Pioruna do pomocy. Ja już szybko wyciągnę, co będzie do tego potrzebne wam. W Priusie trzeciej generacji będzie potrzebna dziesiątka, dwunastka. Chęci jak zwykle. Wszystko z bagażnika. Wszystko. O, lampkę sobie wziąłem do roboty. Słuchajcie, ona jest zajebista, ta lampka. Zobaczcie, jak ona daje. Także przyda mi się tutaj. Niektóre rzeczy naprawdę się nadają z tego TikToka, niektóre nie. Dobra, mamy to. Zakładamy rękawiczki. Pamiętajcie, że ona jest bardzo ostra, co chodzi o krawędzie tej baterii. Weźmiemy Bumblebee. Także ta idzie na miejsce tamtej. Spróbuję to w miarę szybko zrobić, żeby mieć przerwę jeszcze. Żeby co? Żeby live'a może puścić, jak mi się uda. Te rękawice też będą potrzebne jak najbardziej. Także siódemeczka, to wszystko wraca na swoje miejsce. To jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest kartka niepotrzebna na śmieci. Ech, mamy pistolet. O, dwa hamulce. Siach, raz. Ja wiem, że miałem to dać dla pioruna, żeby zrobił, ale jest godzina za 5 pierwsza. Proszę bardzo, za 5 pierwsza. I chciałbym to zrobić w miarę, jak to się mówi, w miarę szybko. Opa. Wszystko z bagażnika trzeba wywalić. Moje narzędzia, jakieś hitery, komuś tam miałem to dać. Blue Point, którego używam na co dzień. W chałupie, tak?
To dla Janusza. Siedzenia można złożyć od razu. Ciach. Normalnie w Priusie. Śmieci. Śmieci można wyrzucić. Bo to śmieci na śmieci. Czekajcie, to jest tu. Tu jest jeszcze jeden. Opa. Ciach. Ten słupek jest normalnie przykręcony na klucz 12 tutaj. Proszę bardzo. Jeszcze może nadzwoni? No może na tej ja dzwonię, co? No. Dobra. Nie chcę urywać tego odcinka, bo później to lepić razem to jest później problem. Moja skrzyneczka połamana, która się jeszcze jako tako trzyma. Otwieramy do końca, żeby tutaj łbem nie uwalić. Wszystko z bagażniczka wyjeżdża. Ciach. Butla. Ja wiem, że tu jest syf. To nie ma na co zobaczyć, że butla jest w takim stanie, a nie innym. Tak to już wygląda u mechanika. Mamy tu bateryjkę swoją, tak? Pamiętajcie, zanim zaczniemy, ciach, odłączajcie to. Baterię 12V też możecie sobie odłączyć. Jak najbardziej. To do góry wyciągacie tutaj ten dolot. Opa, pach na boczek. Teraz dziesiątka. Rozkręcamy tu górę. Górę. Raz. I tu od drugiej strony też są dwie. Raz. Dwa. Dekiel schodzi. Mówię wam, co chodzi o tego naszego żółwia, to żeśmy reanimację zrobili, jak najbardziej. Teraz tutaj macie, czekajcie, ja tutaj może założę na czoło lampkę, żebyście chociaż trochę lepiej to wszystko widzieli. Czołóweczkę założymy. Zapalimy lampeczku, tak żebyście wszystko mnie widzieli, tak? Tutaj macie przewody, które idą od baterii do falownika. Ten sterownik, ja go wezmę, przełożę do tamtej baterii. Wiatrak przełożymy, a reszta zostaje tak jak jest. Tamta bateria też była sprawdzona, także tamta jest w bardzo dobrej kondycji. Ciach. Jakiegoś pika. Pech. Tutaj. Tutaj odłączamy jeden wtyczek, to jest czujnik, co macie od centralnego, tak? Czyli od klapy, łapiecie za klapę, to ten czujnik z kluczyka szczytuje, że jesteście blisko samochodu.
Pach. Teraz dwie śrubeczki na falownik odłączony. Wy oczywiście odłączcie sobie tą baterię. Zobaczcie, no pordzewiały jest, ale on przeżył swoje, ten Prius. Ma 900 parę tysięcy już najechane, także swoje już przeżył. Założę rękawice te grubsze, bo będę ją wyciągał. Ale do tego no, będzie potrzebny piorun mały. Klucz 12. Kluczyk 12. Ciach. Raz. O cholera, Gabriel przekręcił. Raz. Dwa. I dwie są od środka powinny być. Ale u mnie ich brakuje oczywiście. Zawołam pioruna, nie będę jej dźwigał sam, jest bardzo ciężka. Tak wyrywać, ja już się tyle ich nawyrywałem, że 4 śruby są na klucz 12. Daj. A później piorun będzie robił tą baterię. Będzie ją reanimował. Ej, piorun! Help me. Także wyrwana jest, tak? To jest minuta 5. Tu jest od tych, jak one... Od Rafała dostałem.
What have you got? Medals in there?
Which medicine? Help me.
Medal.
Medal, I have to bring you medal. Go there.
I don't deserve medals.
Go there. Come on, come on, come on. O cholera, mały to się kręci jak glut w gaciach.
Where you got breath?
Dobra. Here. Help me with this. Put on the floor. Help me with this. Yeah. Opa. There, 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 there. Here. Dobra. Poprzekładamy. Ja ramen. Dobra. Potrzebne będzie to. Przeduszka. Proszę bardzo. Wiatrak. Raz. Dwa. Trzy. Wiatrak jest nasz. No niedawno go też czyściłem, kurwa. Zobaczcie, jak się zbiera, widzicie? Widzicie, jak się zbiera syf, jak nie ma tego filtra wkładu w tym. Na tym dolocie powietrza od hybrydy. Dobra. Sterownik też sobie przełożymy. Ciach. Mamy gościa.
Raz, dwa, trzy. Wymiana baterii. Dwa. Sterownik, siach. Tutaj jeszcze jeden. Opa, od temperatury. Sterownik, ciach. Siedzi. Raz. Myślicie, że bateria będzie chodzić po piorunie? <laughs> Jak piorun ją mi skalibrował? Ja myślę, że będzie chodzić. Dobra. Teraz tak, jedna wtyczka tutaj. Pach. Ciach. Jeden kabelek tu. Opa. Drugi kabelek tu. Ciach. Mamy wiatrak. Ja jeszcze, to nie jest ostatni raz, gdzie ja tą baterię wyciągam. Pewnie, znając życie, komuś się podaruje znowu. Komuś, kto będzie miał problemy ze swoją baterią w Priusie czy w Aulisie. Jak wiemy, ten rdzeń cały pasuje tak samo i do Lexusa, GS-a i wielu, wielu innych. No i co? <laughs> I ona wjeżdża teraz. Piorun! Help me. Taka sama bateria, ona się niczym nie różni. Słuchajcie, co chodzi o... Zobaczcie, <laughs> zobaczcie, jest 10 po. Bateria jest ready to go do wożenia. Come on! To naprawimy. Któryś z tych modułów? Piorun!
Huh.
No help me. Ła.
You do. Go on.
Opa, hop. I bez rękawic, kurwa, później łapy potnie.
Your hand shaking?
You shaking? Masz.
Much.
Opa. Okej. One second, one second.
Oh, you do.
Także op. Opa. Wy oczywiście zróbcie to delikatnie. Nic sobie nie połamcie. Macie na to czas. Pamiętajcie, poświęcić na to czasu trochę. 4 śruby trzymają. Pamiętajcie dokręcić tą baterię. Bo później będzie... Ona jest bardzo ciężka i później hałasuje. Jedna wtyczka, druga wtyczka. Czujnik został na tamtej. Sensor. Nie. Jest przy tym, kurde. Pa, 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 pa. Gdzie ja go położyłem tej?
Gdzie jest ten czujnik? Kurwa, gdzieś mi poleciał, czy nie? Nie, zaraz się znajdzie. Dobra, zakładamy teraz wysokie do falownika to, co idzie. Rachu ciachu. Raz. Dwa. Numer 10. Numer 10. Pach. Osłona. Double. Zawsze sprawdzajcie to kilka razy, zanim sobie to zamkniecie. Raz. Dwa. Tu mi spadł ten. I trzy. Co tam jest? Coś tu nie pasi. No dobra, mniejsza z tym. Wiadomo, o co chodzi. Tu jest ten czujniczek nasz. Wtyknąć go. Pach. Opa. Ten idzie tutaj. Tak? No i zobaczcie, no już jest. To jest do wiatraka. Wyróbcie to delikatnie w swoim samochodzie. Pamiętajcie. Żółw już swoje przeżył. Wylot ciepłego powietrza z baterii hybrydowej. I teraz można już założyć sobie fuse'a. Pamiętajcie, jak wkładacie, pach, zamykacie i do końca, pacha strzeli. I jest po temacie. Bateria już jest założona. Tu macie wlot, tu powinien być taki plastikowy wkład do tego, żeby tego syfu tak nie wciągało to. Ok, tu mamy, to mamy. Opa. Tak jak najbardziej to powinno być wszystko wyczyszczone, pamiętajcie. Ja mówię, to nie jest ostatni raz, gdzie ja wyciągam tą baterię swoją. Także jeszcze kilka razy na pewno to. Opa. Wkładamy wszystko z powrotem.
O. Opa, raz, dwa. Opa, poszło. Ciuchów mam jeszcze. O, booster. Kurwa, ten booster to jest nieśmiertelny. On jest, no cholera, no. Że te Chińczyki tak wymyślili, to ja nie wiem. O. Muszę ogarnąć sobie drugi taki pojemnik. Dobra. Dziękuję. Wystąpili, udział wzięli. Jak się podobało, kciuka w górę i teraz idziemy. W sumie mogę nagrać jeszcze dłuższy odcinek. Teraz co robimy? Wsiadamy do samochodu. Wsiadamy do waszego samochodu. Lampkę wyłączamy. Odpalamy samochodzik. Patrzymy, czy coś tam nie wyskoczy. Jakiś hybrid malfunction. Maciek patrzy, nie wierzy. Check hybrid system. <laughs> Kurwa, czegoś nie podłączyłem? Czy co? Neutral. Czegoś nie podłączyłem pewnie. Cholera. Za szybko. No nic. Fuse'a? Fuse'a nie podłączyłem dobrze? No nic, zaraz to sprawdzę.